Witam, tu MaGda. Pytaliście nieraz, jak postępuję z sałatami czy innymi liściastymi, które kupuję do domu na potrzeby domowe. Kupuję je w dość dużych ilościach, bo bardzo fajnie można je wykorzystać do sałatek, do ozdobienia kanapek. Po prostu znikają u nas naprawdę bardzo szybko, można je także wykorzystywać do dań na ciepło. I tak jak mówiłam, że sałaty zazwyczaj lubię myć na bieżąco, to w przypadku rukoli, roszponki i liści młodego szpinaku, które kupuję w workach, lubię umyć je sobie od razu hurtowo, a następnie przechowuję je w lodówce, gotowe do wykorzystania na bieżące potrzeby. Tak jest mi dużo wygodniej. I jak to robię? Myślę, że z myciem nie będzie problemu. Chodzi tu po prostu o to, że myjemy liście dowolnym, ulubionym sposobem i kiedy są już dobrze umyte, to wyciągam je z wody, dokładnie osuszam. Można to zrobić urządzeniem do suszenia sałat. Ja nie mam takiego urządzenia, więc radzę sobie w ten sposób, że wyciągam liście z wody, dokładnie je odsączam, strzepuję nad zlewem, a następnie przekładam na suchy, czysty ręcznik kuchenny. Rozkładam jedną warstwą, przykrywam i zostawiam w ten sposób do wyschnięcia. Za jakiś czas po prostu podchodzę, przewracam ręcznik szybkim, zdecydowanym ruchem na drugą stronę, tak żeby to obciekło w drugą stronę. Widać, że z tej strony woda wsiąkła w ręcznik, teraz to samo będzie się działo z drugiej strony. I tak osuszone liście wyglądają tak, one są jeszcze nadal wilgotne i w sumie dobrze, o to chodzi. Przekładam je teraz do pudełka. Pudełko oczywiście czyste, umyte, może być wilgotne. Wykładam je teraz ręcznikiem papierowym, bardzo ważne. Ten ręcznik papierowy można delikatnie skropić wodą lub zwilżyć. Ja tego nie robię, bo liście są już wilgotne i ta wilgoć z całą pewnością przejdzie do tego ręcznika. Wkładam je w pudełku luźno, nie ubijam, tak bardzo szczelnie po same brzegi wypełniam pudełko, w zależności od tego, ile, ile mam liści oczywiście, ale nie ubijam. A następnie przykrywam z wierzchu ręcznikiem papierowym, który koniecznie teraz skrapiam zimną wodą. On nie ma być mokry, ociekający tą wodą, ma być po prostu wilgotny po to, żeby całość ładnie się przechowywała i dłużej się przechowywała. Pudełko teraz szczelnie zamykam, wkładam do lodówki i tak przygotowane liście, już umyte, cały czas w wilgotnym, chłodnym środowisku, nie spleśnieją. I tak przechowywane liście zużywam w ciągu tygodnia, po prostu wyjmuję pudełko z lodówki, wyjmuję odpowiednią porcję i zużywam. Do kanapek, do sałatek czy do wszelkiego rodzaju dań i potraw, do których takie liście są mi potrzebne. No a tak wygląda rukola po trzech dniach. Widzicie, wcale dużo nie straciła na wyglądzie. Jest to naprawdę genialny sposób na przechowywanie tego typu dodatków liściastych i myślę, że z przekonaniem mogę go rekomendować. U mnie się to sprawdza rewelacyjnie. Mam nadzieję, że patent przyda się i Wam, jeśli go jeszcze nie znacie. Smacznego!